Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No a dzisiaj wyjątkowo tak naprawdę moje ulubione połączenie, czyli Minecraft oraz LEGO. 10 najlepszych zestawów LEGO Minecraft. Według mnie, moim zdaniem. Myślę, że będzie dzisiaj ciekawy odcinek. Mam nadzieję, że fajnie to jakoś zmontuję, że Wam się przede wszystkim ten montaż spodoba. Możecie też dać znać, co o tym sądzicie w komentarzu. No i przechodząc do samego odcinka. Pierwszym zestawem na dzisiejszej liście jest walka w kresie, a tak dokładniej walka ze smokiem. Mamy dwie figurki oraz smoka, Endermana smoka oraz jeszcze jakąś postać. Ogólnie jedna wieża, zestaw dosyć mały, ale bardzo fajny. Kolejnym równie ciekawym zestawem, już nie tak tanim i nie takim małym, jest zestaw Najazd Złosadników. To są po prostu osadnicy, tylko że taki jakby odłam złych osadników. No i co ujęło mnie w tym zestawie? Mamy taką malutką wioseczkę, mamy jeden domek, jakieś tutaj widzę farmy, jakąś tutaj również zbrojownię, ale mamy przede wszystkim tego, niektórzy go nazywają nawet czołgiem, tego ogromnego stwora i który na grzbiecie ma pillagera, czyli po polsku złoosadnika. Myślę, że mega fajny set, dużo figurek, dużo ciekawych elementów. Ja szczerze go polecam. Kolejnym świetnym zestawem z serii LEGO Minecraft jest hodowla owiec. Mi spodobało się to po prostu dlatego, że mamy dużo jakichś tutaj figurek, w zasadzie 4, ale jak na zestaw za 90 zł jest to naprawdę mega fajne. Podoba mi się również ta owca, ta czerwona owca umieszczona na środku całej konstrukcji, tak naprawdę w centrum. Kolejnym mega ciekawym zestawem z serii LEGO Minecraft jest żłobek dla pand. Zestaw mega mi się podoba. Chyba niedługo go sobie kupię. Mamy dwie słodkie pandy, jedną malutką, drugą już taką starszą, dużą. Mamy postać Alex oraz ocelota trzymającego w paszczy rybę.
Nie możemy zapomnieć o zestawach takich figurek, nie wiem, czy kojarzycie. No i zestawem, który najbardziej mi się spodobał, jest to Steve z papugą. Ogólnie mega, mega robotę robi tutaj ta mała papuszka, ale sama konstrukcja budowli tej głównej, czyli naszego Steve'a, jest też całkiem fajna. Kolejnym świetnym zestawem z tej super serii jest Przygoda na statku. No i tutaj mamy, z tego co widzę, trzy postacie, trzy figurki oraz trzy jakieś zwierzątka. Naprawdę bardzo ciekawie wykonane. Jakaś tutaj mała wyspa z tego co widzę oraz statek piracki. No i teraz przejdźmy do zestawów konkretnych. Mamy zestaw kreatywny warsztat. Z tego co widzę, mamy tutaj aż 5 figurek. Jakaś tutaj taka malutka stadnina, jakiś tutaj domek w połączeniu z jakimś mini zamkiem. Mamy rzekę, naprawdę bardzo to wpada w klimat Minecrafta. Mega ten set mi się podoba. No i zostały nam same mega konkretne, bardzo ciekawe zestawy, między innymi Minecraft Kopalnia Creeperów. No i to jest już bardzo, bardzo, bardzo duży set. Mamy jakieś dwa zwierzątka oraz 4 postacie. No i z tego co widzę, zostały nam jedynie dwa zestawy, bardzo ciekawe. Pierwsza przygoda, mamy tutaj bardzo dużo ciekawych elementów, jakaś kolejka, dwa szkielety, naprawdę mega dużo figurek. To jest z tego co mi się wydaje jeden z pierwszych zestawów LEGO Minecraft, ale naprawdę mega fajny. No i zestawem, który kompletnie rozwalił ten dzisiejszy odcinek, jest po prostu LEGO Minecraft The Village, czyli w przetłumaczeniu na polski jest to wioska. Jest to zestaw bardzo trudno dostępny, ponieważ jest drogi i dosyć rzadki. Chociaż też na Allegro patrzyłem, coś można takiego znaleźć. No i tak, z ciekawszych figurek mamy dużego golema, mamy Endermana, no i najciekawsze myślę, mamy trzech osadników. Jeden osadnik to jest zombie osadnik, mega duży set, chyba największy z tego co mi się wydaje na realia Minecrafta. Mamy 4 domki oraz jedną studnię. Zestaw naprawdę jest kozakiem. No i co? To wszystko na dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Możecie pisać propozycje na filmy, ja chętnie coś tam poczytam. Oraz możecie pisać, czy taki format odcinka Wam się spodobał, czy lubicie takie rzeczy. Ja na pewno się dostosuję. No i oczywiście wszystkich Was zapraszam na mój serwer, na Discorda oraz na TikToka i Instagrama. Oczywiście wszystkie potrzebne linki dostaniecie w opisie. Jeżeli chcecie wysłać mi fanarta czy jakąś budowlę, to na e-maila, który również jest podany w opisie. A ja już się z Wami żegnam. Cześć!